Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim nowym kanale Dajesz, Dajesz. Ja nazywam się Maciek Kulik, zawodowo jestem aktorem, ale przede wszystkim jestem ogromnym miłośnikiem sportu w górach. Na tym kanale chcę Wam pokazać, że sport w górach jest dla każdego, że nasze góry dają ogromne możliwości i mam nadzieję, że będziecie się przy tym bawili przynajmniej tak dobrze jak ja. Zapraszam na pierwszy ogień skitury. No dobrze, no to co to są te skitury? Skitury to są narty, które pozwalają nam wejść pod górę, a potem z niej zjechać. Nie musimy do tego celu korzystać w ogóle z wyciągu. Jak wygląda narta skiturowa? Z pozoru przypomina zwykłą nartę, ale po pierwsze, od spodu ma przyklejoną specjalną fokę, która pozwala swobodnie podchodzić do góry, ale narta nie zsuwa się w dół po stromym zboczu. Po drugie, pięta w wiązaniu jest uwolniona, a but oferuje nam bardzo dużą ruchomość, dzięki czemu podchodzenie jest naprawdę proste. Dopiero kiedy jesteśmy na szczycie, odklejamy fokę, przekręcamy wiązania, dopinamy buty i taka narta staje się właściwie zwykłą nartą zjazdową. Oprócz tego mamy oczywiście kije, które od biedy mogą być zwykłymi kijkami narciarskimi. To są kijki skiturowe z takim przedłużonym chwytem i regulacją dla wygody podchodzenia. Wszystko. No więc mamy narty, mamy kije, mamy buty. No to pytanie, gdzie na skitury? Mekką skiturowców w Polsce są oczywiście Tatry, ale tam przydałaby się chociaż podstawowa wiedza z zakresu poruszania się w terenie lawinowym zimą. Ja uważam, że równie dobrze sprawdzą się na początek nasze wspaniałe Beskidy. I tak się składa, że przypadkiem podjeżdżamy akurat pod zamknięty z powodu pandemii Szczyrkowski Ośrodek Narciarski, bo chociaż wyciągi zamknięte są dla narciarzy, to stoki otwarte są dla skiturowców. Na turę, bo tak profesjonalnie nazywa się wycieczkę skiturową, możecie wybrać się praktycznie wszędzie, gdzie jest jakaś góra i śnieg. Ja zapraszam Was dzisiaj na Małe Skrzyczne. Pójdziemy najprostszym wariantem, czyli wzdłuż niebieskiej trasy przy gondoli. To zaczynamy. Kiedy podchodzimy do góry i robi się stromo, możemy podnieść sobie takie małe dynksy pod piętkami, tak zwane zapiętki, dzięki którym nasza noga będzie bardziej płasko. Kiedy robi się jeszcze bardziej stromo, przestawiamy zapiętki do drugiej pozycji. Ach! Kiedy robi się naprawdę stromo, możecie użyć czekana i liny. Ale pamiętajcie, od tego jak użyjecie tego sprzętu, może zależeć wasze życie.
Zakładamy stanowisko! Ach. Na trasie strasznie wiało, więc wszedłem na chwilę w las. Przepięknie tu jest. Przepięknie. Słuchajcie, skitury są super, bo każdy może do nich podejść zupełnie inaczej. Dla jednych będzie to całkowicie spokojny spacer, w którym zmęczą się mniej niż w czasie wycieczki pieszej. Inni, podobnie jak ja, będą oczywiście chodzili bardzo szybko. Najszybciej. Generalnie w podchodzeniu na skiturach nie ma wielkiej filozofii. Najważniejsze są dwie rzeczy. Po pierwsze, narty cały czas suną po śniegu. Nie odrywamy ich. Idziemy tak, jakbyśmy nogami chcieli dosunąć jakąś szufladę. Dzięki temu foka będzie się dobrze trzymała i nie będzie się zsuwała do tyłu. Po drugie, kiedy idziemy pod górę, starajmy się nie pochylać do przodu, tylko cały czas stójmy prosto i obciążajmy środek nart. No to do góry. I teraz pytanie, ile to wszystko kosztuje? Generalnie nowy sprzęt skiturowy jest absurdalnie drogi. Bariera wejścia to jest jakieś 6-7 tysięcy złotych. Za używany sprzęt zapłacicie, myślę, że połowę tego. Ale najlepszą opcją na początek są po prostu wypożyczalnie, które w tej chwili są już w każdym większym mieście, w każdej górskiej miejscowości. Za wypożyczenie sprzętu na jeden dzień zapłacicie, no, około 100 złotych, może trochę więcej. No ale dzięki temu przekonacie się, czy ten sport jest dla was. Udało mi się wejść na szczyt. I teraz najważniejsza sprawa. Pierwszą rzeczą, jaką robimy zaraz po wejściu, to oczywiście selfie. I od razu wrzucamy na Insta. Znajomi muszą się dowiedzieć, gdzie byliśmy. Dopiero potem się przebieramy i pijemy herbatę. No dobrze, to teraz ważne pytanie, czyli jak ubrać się na skitury? Generalnie pamiętajcie, że do góry pójdziecie dużo dłużej niż będziecie zjeżdżali, więc jeżeli spocicie się na podejściu, potem przemarzniecie na zjeździe. Pod spód najlepsza będzie termiczna bielizna, a na to cienka warstwa czegoś, co nie przewiewa.
Możecie też użyć grubego futra, jeśli macie. Cześć, kolego. Cześć. Tylko mi nie wyłącz kamery. Na szczycie oczywiście się docieplamy. Najlepiej ubrać jakąś grubą puchówkę. No i to właściwie wszystko. Ubieramy też ciepłe rękawice. Pijemy herbatę. A na zjazd koniecznie ubieramy kask. Dobrze. Teraz co robimy z nartami? Oczywiście ściągamy foki. Foki możecie w ostateczności skleić razem, ale lepiej do tego użyć specjalnych przekładek, które mam tu. Przekładki powodują, że taką fokę potem dużo łatwiej jest rozkleić. Naklejamy przekładkę, zginamy i foka do plecaka. Tak, oczywiście musicie pamiętać, że przed zjazdem wiązania ustawiamy do pozycji zjazdowej, dzięki czemu wysuną nam się skistopery, a narta nie zjedzie w dół.
To trzeba mieć zapięte buty, jak się wchodzi pod górę, czy jak?
Nie, jak pan wchodzi pod górę, to nie trzeba mieć zapiętych, tylko na zjazd sobie pan musi zapiąć.
No to wiem, ale tu u góry to nie ma być zapięte. No a pan jak wchodzi, pan?
Ja mam porozpinane. Ważne jest, żeby się panu tutaj nie ocierała, ten język, żeby się panu nie ocierał o piszczel.
No to nie. To się nie ociera, a kostka czy coś? Nie, bo to ja zjeżdżam, nie? Tylko
No, to na podejście tak, żeby było wygodnie, a na zjazd dopinamy to do końca.
wszystko pozapinać.
Powodzenia. Jestem tutaj takim lokalnym ekspertem. Pomagam, doradzam. To teraz nagroda za podejście. Podobno ludzie na YouTubie oglądają tylko pierwsze 7 sekund filmu, więc jeżeli dalej oglądacie, to wam opowiem, że ten wstęp miał wyglądać zupełnie inaczej. Tak naprawdę nagrałem go wczoraj z drona, ale niestety dron już do mnie nie wrócił. Cześć! Witam was bardzo serdecznie. Wow.
Takiego rozwoju wypadków się nie spodziewałem. Właśnie straciłem drona. No, ciekawe, czy rozpoznacie, które ujęcia były nagrane przed, a które po jego zgubieniu. Ale ja się nie poddaję. Zapraszam was na skitury. Słuchajcie, dzięki wielkie, że wytrwaliście do końca. Wierzcie mi, że jeżdżenie na skiturach jest dużo łatwiejsze niż nagrywanie pierwszego odcinka nowego vloga, także wytrzymajcie kciuki za mnie, ja trzymam kciuki za was. No i skoro jestem już youtuberem, to muszę to powiedzieć. Dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jak wam się podobało i zasubskrybujcie mój kanał. Następny odcinek już za tydzień. Do zobaczenia! Huh.